U W postrzegam jako tolerancyjne miejsce, szczególnie na, jakby na tle, powiedzmy, ogółu polskiego społeczeństwa. Chociaż osobiście jak obserwuję różne programy czy inne działania, które władze uniwersytetu jakoś wprowadzają na uczelni, no to jakby dla mnie to jest normalność.
Mam nadzieję, że Uniwersytet Warszawski jest postrzegany jako tolerancyjne miejsce i e, temu też służą nasze działania. E, myślę, że e, pokazaliśmy to dobrze w zeszłym roku, otwierając kampanię Wszyscy jesteśmy równoważni. Taką widoczną zmianą po rozpoczęciu kampanii był wzrost liczby zgłoszeń związanych z doświadczeniem dyskryminacji. Więc myślę, że też robimy coraz więcej na rzecz tego, żeby to było naprawdę bezpieczne miejsce i żeby osoby, które doświadczyły albo były świadkami dyskryminacji, miały się gdzie zgłosić i żeby te problemy były jak najszybciej rozwiązywane.
Miałem takie doświadczenie przemocy psychicznej stosowanej przez, yy, przez pracowniczkę. Chodziło o tak błahą rzecz, jak zwracanie się do mnie tym imieniem, o które, o które prosiłam. Studiuję już dwa lata na U W i to była tylko jedna taka sytuacja, więc i tak myślę, że w porównaniu do innych miejsc, w których bywam, czy szkół, czy liceów, to naprawdę jakby jest to bardzo dobry wynik.
Myślę, że pomysł, żeby osoby niebinarne czy też osoby transpłciowe mogły podpisywać się imieniem, z którym się identyfikują, a nie tak zwanym dead name'em, czyli osob imieniem, które mają wpisane w dowodzie, to jest bardzo dobry pomysł. Plan Równości Płci dla Uniwersytetu Warszawskiego to jest taki dokument strategiczny, w którym nakreśliliśmy plan działań. Mamy nadzieję wprowadzić rozwiązania, które połączą, pozwolą lepiej łączyć życie zawodowe, życie naukowe z życiem rodzinnym.
Myślę, że plan równości płci mm, przede wszystkim po prostu wprowadza to, co właśnie jak już powiedziałem wcześniej, powinno być normalnością.
Nie ma takiej, nie ma takiego zagrożenia, że nagle obniżymy poziom naukowy tylko dlatego, żeby um, mieć statystycznie, po prostu liczebnie właściwie tak e, e, odpowiednią proporcję. Zachęcamy wszystkich do udziału w szkoleniach. Mamy szkolenia dla pracowników i pracownic, to są szkolenia równościowe.
Wszyscy jesteśmy
Jesteśmy Równoważni.